Siemaneczko ludziska, z tej strony Rusher. Dziś pokażę wam, jak zmienić wersję Minecrafta na najnowszym launcherze. Zacznijmy od uruchomienia gry. Teraz musimy wejść w opcję uruchamiania. I tu jest kilka ważnych rzeczy, na których musimy się zatrzymać. Pierwszą z nich są dwa ważne przyciski. Włącz snapshoty oraz wersje historyczne. Musimy je włączyć, aby mieć dostęp do snapshotów i starszych wersji Minecrafta. Ustawienia zaawansowane pozostawiam dla superprofesjonalistów. Pojawią Wam się oczywiście jakieś ostrzeżenia przed tym, że snapshoty mogą Wam popsuć komputer i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście ignorujemy to, nie boimy się, Microsoft wie, co robi. A następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest kliknięcie w Dodaj nowy. Gdy już to zrobimy, naszym oczom ukaże się konfiguracja bez nazwy. Nadajmy nazwę naszej konfiguracji. Następnie będziemy mogli wybrać wersję naszej konfiguracji, czyli wersję, która będzie włączała się zawsze wtedy, kiedy będzie wybrana ta właśnie konfiguracja. Mamy do dyspozycji snapshoty, starsze wersje, ponieważ wcześniej sobie włączyliśmy właśnie dostęp do tego wszystkiego. Ja wybiorę sobie najnowszy snapshot. Poniżej mamy rozdzielczość, czyli rozdzielczość, z jaką e, będzie uruchamiana nasza gra, kiedy tylko wciśniemy graj na tej właśnie konfiguracji. I poniżej mamy katalog gry. E, Domyślnie jest to taki katalog właśnie jak u mnie, ewentualnie może się różnić nazwą użytkownika. E, Jednak proponowałbym go nie zmieniać, ponieważ później możecie mieć z tym drobne problemy z szukaniem niektórych opcji, funkcji. Mamy właśnie naszą nową konfigurację. Sprawdźmy, czy wszystko jest dobrze, wszystko jest poprawnie. Możemy przejść do aktualności. I tu małą strzałeczką po prawej stronie możemy wybrać sobie naszą konfigurację. Ja wybiorę swoją nową konfigurację. I to wszystko. Wystarczy teraz nacisnąć przycisk Graj. Gra nam pobierze oczywiście naszą najnowszą wersję najnowszego snapshota. I to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał, ponieważ właśnie przygotowuję super poradnik o mob grinderach. I z mojej strony to wszystko. Ocencie ten film, jeśli wam się podobało, subskrybujcie i siemaneczko!